War. War never changes.
Siemanko ludzie, z tej strony Mateusz, witam was bardzo gorąco i serdecznie w kolejnym odcinku z serii z Fallout New Vegas. Jak widzicie, była tu niezła rzeźnia, ogarnąłem to wszystko i pozabijałem tych ludzi. Tutaj, no Eddie niestety zginął, no ale trudno się mówi. Eee, no i mamy jego pistolet plazmowy, nawet mamy taki fajny karabin, o, kulturalnie. No dobra, no to idziemy teraz do Primm. Po prostu chciałem, nagrałem to, ale stwierdziłem, że kurde, tylko marnowanie tego, to takie bezsensowne, failowate było, że tak więc ogarnąłem tu i jestem znowu. Dobra. Steampunk Nervos. Dobra, weźmiemy wszystko. Dobra, mianowicie mapa, notatki, zadania. Dobra. Mapa świata. Idziemy do Primm. Tak, idziemy do Primm. Mamy dość dobry ten karabin, tak więc jest okej, jest okej, ludzie. Musimy tam zajść i chyba tego administratora Mojave Express się zapytać. Tak, o tą dostawę, co żeśmy dostarczyli i w końcu nie dostarczyliśmy. <laughs> Dobra. Gdzie jest ten pan? Jest. Czemu tak się dziwnie z pistoletem chodzi?
Hey, youngster. Still hanging?
Hmm. Kilka pytań, że Primm. Hmm. Kim jesteś?
Johnson Nash is my name. Husband to Ruby Nash. Lived in Primm going on eight years now, thick and thin. I'm a trader primarily, for what it's worth with things like they are.
Mhm.
I also run the local Mojave Express outpost.
Oh yeah.
Well, I don't got any work right now, so
Mhm.
I'll tell you whatever I can. You have a delivery order you can show me?
No, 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 no. Proszę.
Oh, you're talking about one of them packages.
<laughs> Tych paczek?
That job had strange written all over it, but we couldn't turn down the cash.
No ja rozumiem, ja rozumiem. Mm. <laughs>
Well, now that you mention it, a few nights back, one of the townies was out scavenging for supplies.
Mhm.
He said he saw a fellow with a daisy suit come through with some of them Great Khan misfits. They was talking about a chip.
O sztonie? O sztonie!
Well, for that, your best bet is going to be talking to Deputy Beagle.
No najrozsądniej.
Since they came to town, he was keeping a good bit of notes on 'em, and he was slinking around Bison Steve when your pretty boy friend came through.
Hm. A, miło.
He may have heard where they were going.
Okej. Do widzenia. Idziemy porozmawiać z zastępcą szeryfa.
Gdzie musimy iść? Tam musimy iść, okej. Potem zajdziemy tutaj do siedziby Mojave Express. Tak więc jest okej. Uwaga, będzie jakiś wróg. Wow. What the f... Lols. O nie. Gdyby kuska nie skakała, to by nóżki nie złamała. Ha, ha. <laughs> Taki suchar. Suchar musi być wszędzie. Dobra, zobaczę. Sprzęt, uzbrojenie. Chociaż może bardziej tym pistoletem będę się lepiej na razie posługiwał. Wartość równe sto złotych. Znaczy kapsli, przepraszam. O, je idzie. Come on, bitches, come on. Boże, jaki niecelny ten pistolet. Oh yeah! O, widzę, że karabin na gryzonie. Właśnie nie mam amunicji do karabinu na gryzonie. Like my Johnny. Fajna jest ta piosenka. One day come, Johnny gets... Dobra, stop. <laughs> Sorry. Mm-hmm. Dobra. Jeszcze tylko wezmę uzbrojenie. Zacznijmy mam do karabinu na gryzonie. O, oho, ho. Dobra, to się posługujemy na razie tą bronią. To prosto w łeb, między oczy. Oh yeah. Bardzo celny jest. Lols. Ten pan jest dziwny. Oh the fuck. Eee, lama. Get the fuck out. Masz w ryj. O kurde, to jest przywódca jakiś, trzeba go zabić. Dobra, weźmie nasz super fajny pistolet. Oh yeah, ten rewolwer nigdy mnie nie zawodzi. Oh yeah. Przeładuj moje cudeńko.
O, mam jakiś pistolet tutaj maszynowy. Ale nie, wolę bardziej się posługiwać pistoletem, bo ma takie obrażenie, ten ma dziesięć. Chociaż też jest nawet taką, ma dość dużą szybkostrzelność, więc ja wolę tym się posługiwać. O, podpalacz. A nie, nie chcę tego, nie lubię takich rzeczy. Ale jest automat. Oh yeah, witam pana. Tylko, what the fuck, what? Jezus Maria, się przestraszyłem. Masz w nogę, oh yeah. Bye bye. <laughs> Krwotok kolana.
I don't suppose you came here to rescue me. I'd cross my fingers, but my hands are down.
<laughs> Jaki suchar. No patrzcie, normalnie dzień suchara dzisiaj.
Why, yes, I am. It's a pleasure to meet you.
<laughs>
I'm in a bit of a predicament here. I'd be most appreciative if you'd set me free.
Hmm. No dobra. Ale najpierw podobno wiesz coś o czanach, którzy tędy przychodzili. Był z nim facet w, kracie, w kraciastej marynarce. Powiedz mi coś, powiedz mi coś o tym.
Indeed I do, good sir, and I would be thrilled to share that information with you as soon as I am released from captivity.
O właśnie, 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 właśnie. Dobra, dobra. Uwolnię cię, jak tylko mi powiesz. Dobra, zaraz cię uwolnię.
Oh, that's just marvelous. I think I'll be making my way outside.
Jeśli uciekniesz, zamiast, zamiast, zamiast się ode mnie do mnie przyłączysz, zabiję cię.
Oh, why, uh, of course. I'd never let you fight my kidnappers with my help, but without it. You lead the way.
A, cwaniaczek, aha. Dobra.
I do hope this ordeal... I just hope I won't have to use it.
Dobra, dam ci jakąś broń z dupy. Hmm. Nie, on ma, dobra. Dobra, to pa. Spoko. Trzeba...
Don't leave. I don't plan to come back to the Bison.
Idziemy, chodź. O, lodówka. Trzeba brać takie rzeczy, chodź. Beagle, chodź tu.
I don't plan to come back to the... Thank you. I don't plan to come back to the Bison, Steve, much in the years to come.
Mhm, mhm, mhm. Mm, idźmy już.
And to...
Chodź ze mną, Beagle. Idziesz czy nie? No, idziesz. Mm, dobra, tędy. Oh yeah. O, nie, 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 nie. Aj, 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 aj. Co tam się tak myszka rusza dziwnie. Oh yeah. Dobra, aha, no super. <laughs> Chyba, aha, chyba, że musimy tędy iść.
Wow, wow, ile skarbów, ludzie. Dobra. Tak, idziemy na górę. A co, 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 co ja muszę zrobić w ogóle? Zadania. Została to porozmawiaj z nim na temat ochrony miasta.
I do hope this ordeal will...
Aha, muszę najpierw tutaj zniszczyć ich, bo tam każe mi, pomogę mi zniszczyć ich. <laughs> Dobra, chodź.
If we were to miss a convoy...
Dobra, tylko wezmę Nuka-Colę. Idziemy, chodź. Wow, rzeczywiście bardzo łatwy. Torba lekarska. Mm. Wow, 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 co jest tu? Au revoir. Dobra. Dzięki Bigu. Karabina gryzonia, nabój, piwo. Żigolak. Wow. A masz we łapę. W nogę. Bye. Wow, odstrzeliłem mu nogę pistoletem dziewięciomilimetrowym. Super. Aha, super minutnik, nie. Dobra, idziemy.
Had enough?
Oh yeah. Momencik, jeszcze coś sprawdzę. Uzbrojenie, karabina gryzonie sobie na ulepszymy. Klucz do kół, bye bye, nóż też. Pistolet laserowy, pistolet plazmowy. A wypróbuję sobie pistolet plazmowy.
You like that?
Chociaż nie jestem dobry z broni energetycznej, bo nie mam już, nie jestem ulepszony. Ale dobra. Wow. Człowieku, <laughs> ogarnij się. Mam dwieście osiem, no kurde, muszę coś wyrzucić. Dobra. Coś z wyglądu może. O, tu mam trochę rzeczy. No, od razu się miejsce... Wow. Dobra, idziemy. Chyba wszyscy, chociaż... A, jednak nie. Holy shit.
Come on!
Co to miało być? Nie ogarniam. No nie, no Beagle nie żyje, no. Ale wezmę sobie pancerz jego skórzany, żeby sobie ulepszyć swój. Mhm, zamknij. O ja. Dobra. Mm. Oberwałem. Dobra. To jeszcze jakiś kapsel, nabój, pistolet, steampack. Świeża marchew, łuska, dynamit. Dobra. Dobra, tam pistolet laserowy, tu mogę coś wyrzucić. Strzelba, jedną strzelbę wyrzucę. Strzelby karawaniarskiej nie i tasek wywalę, tam nie ogarniam tego. Dobra, mogę iść chyba. Mogę iść. Wow. Dobra, dane. Raz, notatki.
This is most unusual. The Powder Gangers have visitors today.
Hmm.
I guess there's a first for everything.
Mhm, mhm.
Now, those tough-looking fellows must be great cons. I recognize those funny helmets and leather vests from stories I've heard.
Aha.
So what are they doing with that dapper gentleman who wears a checked suit? I wouldn't mind a suit like that. They're talking about heading south toward Nipton, then west to Novac where they'll meet up with someone. I guess I could track them if I needed to, but the town of Primm needs me here to serve and protect.
Mhm, mhm.
Oh my, I think I've been spotted.
Hmm. Lols. A, i wtedy chyba go próbowali. <laughs> Dobra, głupi jestem pistolet na razie. Mam słabe... Mm, jestem słabo jakby... Jak to się mówi? No po prostu mam słabo rozwinięte obsługiwanie, posługiwanie się bronią energetyczną, więc nie ma na razie sensu. Yy, dobra. Chemia. Nuka-cola. Daje coś? A, zmniejsza, ale dobra. Nerwoso, wartość. Dobra, szukam coś, jakieś coś. Śmierza marchew, obija. Wódka, wiewiórka na patyku. Szkocka, super. Dobra. Idziemy dalej. Właśnie, jeszcze od razu się tylko przejdę tutaj. Dzień dobry, martwy człowiek. O. Spróbuj naprawić. O Jezu. O Boże. Zostaw. <laughs> O, zapiekanka. Hmm, dobra. Wow, ile amunicji. O, nie chciałem wziąć, a i tak wziąłem. No super. Brawo, Mateusz, brawo. E, strzelba jednostrzałowa, wynocha. E, wygląd. Dobra, idziemy. Idziemy powiedzieć tam coś, że ten, że to i tamto. O, już się dzień robi. Fajnie. I idziemy potem do Nipton. I prawdopodobnie w Nipton zakończymy odcinek. Tylko najpierw porozmawiam z tym dziadziusiem. Gdzie ten dziadziuś? Tu jest dziadziuś.
Hey there.
Auć. No i... O.
Hey, youngster. A Beagle had some no...
Mhm, mhm. Yy, twój zastępca zginął w knajpie Steve Sabisona.
Well, I guess you're gonna have to find us a new lawman.
O.
I suggest talking to those N C R troopers across the bridge. I also overheard the Powder gangsters talking about some...
Okej. Okay. Masz coś na sprzedaż? A Prim Slim mógłby zostać szeryfem?
Well, I guess I never thought of that. I guess he could be.
No nie, no nie mów, że on ma zostać szeryfem.
Howdy, partner. Welcome to the Vicky and Vance Casino.
<laughs> Yy, zrób z Prim Slima szeryfa Prim przy pomocy trzech ogni i czterech przewodników. No dobra.
Ah, shucks. System, runtime.
Hmm. Ja muszę mieć dwadzieścia na trzydzieści. Hmm.
Ah.
Nie no, moment, moment. Dane, mapa świata. Tu jest gościu. Prim, tutaj nie. Dobra, to tam pójdziemy i dam tego gościa jako szeryfa. Już wolałbym tego robocika. No ale dobra, trudno. Będę... Zrobię przysługę kajdaniarzom, chociaż brakuje mi jednego expa. Hmm. Jest tutaj ktoś do zabicia? Jedno dość, no jeden exp, no proszę. Znaczy nie exp, tylko dziesięć, a tam za zabicie jednego to jest chyba dziesięć. Hmm. No jak smutno. Dobra, nie wiem, dobra, z-, idziemy tam i po prostu powiemy temu Face'owi, żeby został szeryfem i tyle. W końcu znowu zrobię przysługę kajdaniarzom. Będę jeszcze bardziej lubiany. E, lol. <laughs> A, on zginął. O, wezmę sobie amunicję do niego.
Dobra, teraz sobie ulepszymy ten pistolet. Uzbrojenie. I wyekwipujemy, bo ja lubię ten pistolet trzymać. Dobra, no. Przeżyłeś.
Need to talk about something?
Co powiesz na propozycji zostania z nowym szeryfem Primm?
Assuming an N C R pardon comes with the job, due process has its place. But sometimes it's...
Zgoda.
All right.
I co? My już jest, a ile trzeba uzbrojenie z R N K? Dobra. To musimy się udać do Primm. Znaczy do Primm. Dobrze mówię, do Primm. Aha. O Jezu. Yy, przy programie jest, skoro Beagle nie żyje. Hmm. Kurde, dobra, no to później zrobię tego questa. Hmm. Może to gdzieś się kawałek przejdę, zabiję jednego tego i po prostu będę miał dodatkowy exp i będę mógł sobie zrobić tego robocika na szeryfa. Bo ja nie chcę, żeby Republika Nowej Kalifornii tutaj rządziła tym, bo to dla mnie, ja nie chcę po prostu, no. Kim są ci państwo? Dzień dobry.
You eyeballing me?
Cześć, muszę cię zabić.
No!
Oh yeah. Muszę was zabić, bo potrzebuję expa, ludzie, no. Będzie? Oh yeah. Dobra, nauki ścisłe na trzydziesty. Mhm, na prawo. Dobra, pójdę na full na prawo. I jeszcze dam w retorykę. Okej, kontynuuj. Hmm, daję ci dodatkowe punkty umiejętności podczas awansu na kolejny poziom. Ten profil daje najpierw przykład. No dobra, to wezmę, gotowe. A tu jeszcze mam kanibala, to znam akurat pojmowanie. Gdzieś tam już dwa razy tyle punktów doświadczenia, że to ja czasopismo. Nie, dobra, gotowe. Hmm. Dobra, mapa świata. Pójdziemy tutaj do Primm. Mhm. Dobra, i powiemy temu robocikowi, żeby był naszym szeryfem w tym miasteczku. Dobra, schowam na razie broń.
Key. Gdzie on jest? Tutaj jesteś. Cześć.
Howdy, partner. Welcome to the Vicky.
Yy, przy programie Prim Slim ataka objąłem stanowisko szeryfa Prim.
Law enforcement protocols reinstated, partner. Initializing use of force authorization.
Oh yeah. Kim jesteś?
Prim Slim at your service. Authentic cowpoke.
Mm-hmm. Do widzenia. Dobra. Obsłuży ten. Udało mi się zadania. Dobra. To kontynuujemy naszą wyprawę do Nipton, bo tam kazali nam iść, bo ten inaczej nie przejdziemy. Tylko mapa świata, mapa świata. Gdzie jest Nipton? Tu jest Nipton. Dobra. Ja no, został, po prostu mam już tutaj zaznaczone, więc mogę. Dobra. To idziemy. Może opowiem w tym czasie jakiegoś suchara, tylko muszę sobie przypomnieć. Poczekajcie. O, dobra. Słuchajcie. Pierwszy suchar. Przychodzi homoseksualista do sklepu y, mięsnego i prosi o y, salceson. I coś takiego mówi. I ta babka mówi: y, dzień dobry, y, co pan chce? No on powiedział, salcesonu troszeczkę poproszę. A ona mówi, pokroić czy cały? A on się pyta, a co ja czy ja wyglądam, jakbym miał dupę na żetony? Ha, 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 ha. Dobra, to był pierwszy suchar. Teraz kolejny suchar, taki bardzo suchy. Eee, hmm. O, dobra. Eee, przycho- eee, tako. Kto jest lepszym y, ogrodnikiem? Kobieta czy mężczyzna? Oczywiście, że mężczyzna, bo mężczyzna ma dorodnego ogórka i dwa dorodne pomidory, a kobieta nie dość, że ma wydeptaną trawkę, to jeszcze ma dziurkę po krecie. Ha, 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 ha. Wiem, że to jest śmieszne. <laughs> Dobra. <laughs> Możemy kontynuować. Cześć! Jeszcze nie trafiłem. Aha, dobra, spoko. Mrówka. Yy, dobra, czas zabić go z tego, z tego uzbrojenia. Wow. Rzeczywiście dobry jest ten karabin. Um, nie, nie chcę miecha. Wow, ale pustko. Wow, co to tam jest? Jakiś posąg. A potem się tam wybierzemy. Tam coś jest, bo tam mi zaznaczyło na mapie. Tam jest co? Przyczółek Mojave. Aha, jakiś fort. No, w porządku, w porządku. Dobra, zaczynamy naszą ładną postać.
Okej. A tak, no może od razu powiem, że Borderlandsa będziemy nagrywać niedługo już, chyba następ-, zaraz w następnym dniu, po tym dniu, w którym właśnie nagrałem ten odcinek, kiedy Sebastian już będzie mógł, y, będzie jakby miał możliwość. E, będę chciał też zrobić y, serię z Halo. Może ktoś zna tą grę. Obie części, bo mam obie części. E, też bardzo dla mnie ważnej gry. Mm, jednej z najważniejszych, no to naprawdę nie ma co się... O, ci krętacze są chyba dla mnie niedobrzy, tak więc idę sobie. <laughs> O, chyba już widać Nipton tutaj, o, tu są jakieś mury. No więc tułaczka nie była jakaś dłu-, specjalnie długa i od razu mogłem coś poinformować. Ale naprawdę, e, no, ta gra jest naprawdę świetna, dlatego chciałem zrobić z niej let's play takiego dłuższego, na spokojnie, fajnie, wszystko można tutaj, e, ogarnąć, tak więc naprawdę coraz, coraz mniej się stresuje, coraz mi się lepiej gra, naprawdę super jest. Wow. E, Legion Cezara, o lol. I... E? Halo, dzień dobry. Co jest?
Yeah! Who won the lottery? Smell that air!
What the fuck?
Couldn't you...
Dobrze się czujesz?
Are you kidding me? Never felt better.
E, jakie loterie udało ci się wygrać?
What lottery? The lottery, that's what lottery. Only lottery that matters.
Aha.
Oh, oh my God.
Trzymasz się z kajderzami, kajdaniarzami?
Powder Ganger? What? I mean, yeah, used to be, sure. But not no more.
Aha.
Powder Gang is small time, man.
No cześć, cześć, cześć. Idź sobie. Wow, what the fuck? No, Legion Cezara potrafi być ostry czasami, hehe. A tego, za to go lubię. Get the fuck out. Osoba wydaje się być umierająca. Zdjęcie z krzyża oznaczałoby dla niej śmierć. No to se poleż. To samo. Wow, wow, wow. Okej. Wow, jakiś ten. Jaki Enternace. Wow. Chyba podejdę. <laughs>
Don't worry, I won't have you lashed to a cross like the rest of these degenerates.
Mhm.
It's useful that you happen by.
<laughs>
I want you to witness the fate of the town of Nipton, to memorize every detail.
Mhm.
I want you to teach everyone you meet the lesson that Caesar's Legion taught here, especially.
Oczywiście, oczywiście. Zrobię, o co prosisz.
Then I bid you a Was there more for us to dis-
E, jakich lekcji tutaj udzielasz?
Where to begin? That, but the depths of their moral sickness, their dissolution,
Mhm. Mhm. To mi wystarczy. Dobra. Tutaj pustka jest. Nie chcę mi się do tej szkoły wchodzić, boję się za bardzo. No i pamiętam wszystko, że splądrowali. Tutaj można wejść. Uuu. Zobaczymy, coś w takim domu jest ciekawego. What the fuck? Wow. Wow. Co to miało być? Terminal. Reset połączenia z komputerem głównym. Specyfikacje. Dobra, okej. Okay. Wow. Ucho legionisty. Złom. Spoko. No ładnie, tu ładnie. No nie. Strzywka. Rewolwer. O, weźmiemy sobie pancerz skórzany. Sprzęt. Wygląd. Okej, uzbrojenie. Dobra, idziemy. Mm. Mm-hmm. Welcome to Nevada. The Silver State. Aha, bo to jest Kalifornia. A. Dobra, ile to tam to jeszcze? Aha, tutaj musimy iść, okej. A, bo to jest granica, ja nie wiedziałem. Lols. I co teraz? O. Przekroczyłem granicę. Dobra, jeszcze bliżej. Aha, to jakiś checkpoint był. Hmm, no dobra, no to idziemy do tego checkpointa, ale to w następnym odcinku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. To był Fallout New Vegas, a ja Mateusz. <laughs> Tak więc do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.